Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym stroju dnia. Dzisiaj taki szybki, luźny, trochę też na sportowo, ale nie do końca. E, strój dnia też na taki krótki spacerek, e, na krótki wypad po mleko. Mm, I chciałam Wam pokazać, jak się ubieram. Jeżeli chodzi o makijaż, to nic nadzwyczajnego, ym, trochę podkładu, bronzera, tusz do rzęs i to wszystko. Mm, I delikatnie rozświetlacza, mm, także dodatków też żadnych nie biorę i przechodzimy do dalszego stroju. Na górze mam bluzeczkę y, z nadmorza z Garfieldem, którą już u mnie widzieliście, ale w nieco innym zestawieniu. Y, bluzeczka taka typowa bokserka. Metka <laughs> mi wystaje. O, taka bluzeczka mm, fioletowa, bardzo, bardzo mi się podoba, taka dziewczęca, ale nie dziecinna, o, <laughs> może w ten sposób. Na dole mam standardowo ym, jeansy, jeansy z Camaieu, które uwielbiam, ubóstwiam i noszę non-stop, naprawdę mega w dechę spodnie, jeszcze żadnych długich spodni tak bardzo nie lubiłam jak właśnie tych z Camaieu. A na nogach również to co ym, ostatnim razem, czyli moje białe trampeczki z Primarka, które po prostu też męczę ostatnimi czasy non-stop, a z racji tego, że nie jest zbyt ciepło dzisiaj, znaczy niby słońce jest, ale to takie podstępne te słońce, bo widzę, że wieje wiatr, zakładam moją kurteczkę z Primarka, pójdę um, odpięta, tak myślę, tak, po co się zapinać, um, pójdę odpięta, także tak to się w całości prezentuje. E, dajcie znać, co o tym sądzicie, jak Wam się podoba. Ja już uciekam i do zobaczenia następnym razem. Buziaki, pa pa!